<clears throat> Aż coś sprawdzę, poczekajcie. Proszę o chwilę cierpliwości. A, Egipt. Ja pierdzielę. Skojarzyło mi się słowo, zdanie kanał Sueski odcięty. Kanał Sueski jest w Egipcie. I właśnie być może o ten Bliski Wschód chodzi. Tam się dzieje niedobrze. Teraz właśnie tam w cieśninie raptem ten zapowiedziany przeze mnie trzy miesiące temu wielki statek towarowy bardzo poważnie się zakleszczył. To jest tranzyt statków w bardzo dużej ilości. Te statki muszą opływać całą Afrykę, żeby dostać się teraz w miejsca docelowe, więc towar, który, towar, żywność, inne rzeczy, to wszystko stanęło w miejscu. To jest bardzo poważny problem. Ale być może nie jest to przypadek, co tam się wydarzyło. Zwłaszcza, że dało się to odczuć w momencie, kiedy skupiałem się na temat właśnie zagrożeń na Bliskim Wschodzie trzy miesiące temu. E, dziękuję wam wszystkim, że mi przypomnieliście o tym. Ja pamiętałem ten, ten, ale że mi o tym napisaliście, że daliście sobie tyle trudu, żeby to przeanalizować i, i, i przypomnieć mi. Dobra, teraz się skupię, zastanowię nad tym, co tam się będzie działo w najbliższym czasie.